Cześć mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta na hardkorze. Jestem smutny. Wiecie, co się stało? Grałem trochę poza odcinkami, żeby nie nagrywać wszystkiego, co robię. No wiecie, bo żmudne by było rąbanie drzewa cały czas na odcinku albo kopanie, nie? No i grzebałem se teraz, kurde, w kopalni. Przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, bo dwa konkursy na kanale są na 2,5 tysiąca subów, jest 200 zł do wygrania, na 3000 subów jest Hotel Diablo do wygrania. Zapraszam też na swoje live'y, które są prawie codziennie, zostawiajcie komentarze. No grałem trochę poza tym, byłem teraz w kopalni. Kurwa mać, że tak powiem. <clears throat> Zaraz wam wytłumaczę, coś stało. Niech się wczyta. No co jest, no? No czekajcie, mordy, zrobię pauzę, cięcie na chwilę. Dobra, mordeczki, witam was po cięciu. Nie mogę wejść na ten świat już. Czekałem 10 minut i nic. Nie mogę wejść już na ten świat. Ale powiem wam, co się stało. Zdobyłem sobie właśnie, byłem w kopalni, tam trochę, wiecie, co robiłem? Zwierzątka sobie, farmę, no zwierzaki rozmnażałem. Potem ten kilofy sobie zrobiłem do kopalni, żeby iść do kopalni kopać. No i se kopałem, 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 akurat natrafiłem na złoto, redstone, lapis i tak dalej, tylko musiałem zrobić żelazne kilofy, bo akurat na żelazo też natrafiłem. No i potem idę do drugiego szybu, kopię sobie, kopię, kopię, nie? I mi woda wyskoczyła, nie? I ten, jak to się mówi, no woda. Jaskinia wody chyba, to chyba była. Ja tam weszłem, chciałem to tak za ten, jak to się mówi, zabudować, żebym mógł kopać dalej, nie? I się zabudowałem i no wiecie, ze stresu nie zdążyłem się odkopać i w tej wodzie zginąłem.
Tak, taki koniec był. Więc no kurde, udało się chociaż przeżyć no 10 odcinków. Kurwa, no. A tak fajnie, już miałem farmę zwierząt. Już miałem farmę zwierząt, farmę, no faremka jakaś tam była, wiecie, żeby jedzonko czy coś. Kurde, mury już tam zacząłem stawiać, żeby ten. A tu taki pech mnie spotkał. A tu mnie taki pech, kurde, spotkał. Że w jaskini wody zginąłem. No nie zobaczycie tego, no bo to było poza nagraniem, bo chciałem kopać w jaskini, nie? Kopalni, kopać kobla i tak dalej, surowce wydobywać. Żeby też ten, poza odcinkami trochę grać. Żeby nie było monotonności. No i cóż, no trudno się mówi. Trudno się mówi. Zginąłem, to zginąłem. Ale wiem, jeśli wam się podoba seria hardcora na hardkorze, to piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym rozpoczął sezon czwarty. Może uda się przeżyć więcej niż 10 odcinków. Może kolejny sezon przyniesie nam więcej szczęścia i będzie więcej odcinków z hardcora, bo powiem wam, że mi się fajnie, bardzo fajnie mi się gra na tym trybie. No ale jak pech, to pech, nie? Zdarza się. Jak pech, to pech. Zginąłem, to zginąłem, no trudno się mówi. Już z tego cofnąć nie mogę. A wejść do świata też nie mogę. Możecie sobie zobaczyć. Ładowanie i co? Wczytywanie terenu i mogę sobie tak teraz czekać gdzieś, nie wiem, cały, cały dzień. I nie wczyta mi tego. Kurde bela, wiecie? No i trudno, co ja zrobię, no. Ale wiem, że wam się podoba seria z hardcora, więc no jeśli chcecie, to mogę nagrywać dalej. Tylko napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie kolejny sezon z hardcora. To będę dalej nagrywał hardcora odcinki. Tylko już czwarty sezon, co nie? A już tak fajnie miło było, bo już miałem, już mi dobrze szło. To już dobrze szło. A to taki pech, że w jaskini utonąłem. Co ja zrobię? No nic nie zrobię, no. Czasu nie cofnę. Zginąć zginąłem. Trudno się mówi. Będzie sezon czwarty, jeśli będziecie chcieli. Piszcie w komentarzach tylko, czy chcecie kolejny sezon. Bo powiem wam, że nagrywając tego hardcora od pierwszego sezonu, zaczęło mi się bardzo fajnie grać na tym trybie i widzę, że wyświetlenia też takie nawet są spoczko. Mogłoby być więcej tych wyświetleń. No zobaczymy, no na kolejnym sezonie, no zobaczymy, czy będziecie chcieli. No widzicie sami, czekam i nic.
Więc co? Ja tu się pożegnam. Wyłączę sobie to Alt i F4 za chwilę. Ja tu się pożegnam. Taka informacja tylko, że zginąłem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, suba na kanale, bo są dwa konkursy aktywne. Na 2,5 tysiąca subskrypcji jest 200 zł do wygrania, a na 3000 subskrypcji jest fotel Diablo do wygrania. Zapraszam też na live'y, które są prawie codziennie. No i możecie też wspierać kanał, też nagrody darmowe do wygrania. Możecie sobie obczaić. Także co, banieczka na zdróweczko, serduszko dla was za oglądanie serii i tak dalej. Mordy kochane. I trzymajcie się do kolejnego sezonu.